W studiu Niepodległa gospodarz kongresu oraz dyrektor Biura Niepodległa, pan Wojciech Kirejczyk. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No właśnie, jesteśmy tak, spotykamy się na kongresie Niepodległej. Początek roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Czy to jest czas w dalszym ciągu takich podsumowań i wyciągania wniosków, czy już raczej planowania przyszłości?
Tak jest, tutaj na, w ramach Kongresu Niepodległa jego głównym celem jest podsumowanie tych sześcioletnich obchodów, na które złożyły się tysiące przedsięwzięć kulturalnych w kraju i za granicą. Temu poświęcony był przede wszystkim pierwszy dzień, począwszy od sesji plenarnej, inauguracyjnej, z udziałem tych, którzy ten program tworzyli, a później koordynowali go. I dalej przez dyskusje panelowe w czterech ścieżkach tematycznych omawialiśmy obszary dziedzictwa, jego roli w kreowaniu, w, w budowaniu wspólnoty, wzmacnianiu wspólnoty.
Te ścieżki nawiązują, przepraszam najmocniej, te ścieżki nawiązują, rozumiem, do takich głównych założeń programu, prawda, Niepodległej.
Rozmawialiśmy. Tak jest. Główne, no, głównym celem programu wieloletniego było wzmocnienie wspólnoty obywatelskiej Polaków, ale program dzielił się na trzy takie priorytety, które miały cele szczegółowe. Pierwszy priorytet to były wysokiej jakości projekty ogólnopolskie realizowane przez centralne instytucje kultury. Drugim priorytetem to było wspieranie działań lokalnych i regionalnych, również w ramach programów dotacyjnych, którymi moja instytucja zarządzała. I pro, priorytet trzeci to działania zagraniczne, promocja wizerunku Polski w oparciu o polską kulturę.
Który z tych priorytetów wymagał największego nakładu pracy?
Każdy z tych priorytetów miał osobnego takiego koordynatora, można powiedzieć, bo ten priorytet pierwszy, ogólnopolski, był koordynowany bezpośrednio w Departamencie Dziedzictwa Kulturowego w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Drugi priorytet, ten lokalny, to tak jak powiedziałem, przede wszystkim była rola Biura Niepodległa, a także wyjątkowy w polskiej historii program dotacyjny dla wojewodów na działania kulturalne, których oni nie mają na stałe wpisane w swoje obowiązki. No i, i trzeci priorytet, tam były, operatorem był Instytut Adama Mickiewicza. Także każdy z tych priorytetów to był ogrom, ogrom wyzwań, ogrom pracy i dlatego te zadania były podzielone między różne instytucje.
Ale te wszystkie wydarzenia łącznie mogły się właśnie złożyć na taki kompleksowy program, strategię obchodów. No, jak tutaj padło z, z ust prelegentów występujących na kongresie, największych takich obchodów w historii, w tej nowoczesnej historii Polski, rozłożonych na kilka lat i z zaangażowaniem tysięcy podmiotów, setek tysięcy osób.
Mhm. O czym świadczą chociażby goście zaproszeni na kongres, ponieważ to przedstawiciele bardzo różnorodnych, różnych sektorów. E, kultura, sport, e, cyfryzacja. I to chyba pokazuje skalę tego przedsięwzięcia, e, której do tej pory faktycznie nie było. A jaki był odzew e, właśnie ze strony e, społeczeństwa? Bo myślę, że to, to społeczeństwo było takim najważniejszym tutaj podmiotem, z którym się po prostu trzeba liczyć, jeśli chodzi o planowanie przyszłości, bo właśnie my jesteśmy najważniejsi obywatele, prawda, którzy korzystamy z tego programu.
Tak, ale ten, ten odzew y, chyba bym podzielił na takie dwa stopnie, bo y, przede wszystkim program wieloletni Niepodległa dał, stworzył narzędzia wsparcia dla y, zaangażowania obywateli we współtworzenie tych obchodów. No ale wiadomo, każdy z nas ma, ma swoje obowiązki codzienne. W środowiskach lokalnych są zwykle tacy liderzy, pasjonaci, którzy się wybijają, którzy mają swoje pomysły, mają czas czy determinacja, najczęściej jedno i drugie, by te pomysły realizować.
Ten zapał trzeba podtrzymywać, prawda?
Kiedy, tak, kiedy my ogłaszaliśmy program dotacyjny, to zwykle mieliśmy dziesięciokrotnie więcej wniosków, pomysłów, projektów, niż mogliśmy ostatecznie wybrać do dofinansowania. Także już samo to pokazuje ogromną skalę działania. Ostatecznie dofinansowanie otrzymało ponad dwa tysiące projektów. A właśnie, a ta skala zaangażowania mo- może być mierzona mniej więcej dziesięciokrotnym, dziesięciokrotnie większą liczbą składanych wniosków i pomysłów. No i już końcowi, <laughs> można powiedzieć, użytkownicy tego programu, czyli właśnie my wszyscy obywatele, to jest ten drugi poziom pomiaru zaangażowania. Wedle sprawozdań składanych przez instytucje zaangażowane w przygotowanie obchodów, w wydarzeniach realizowanych w ramach programu wieloletniego Niepodległa udział wzięło czterdzieści milionów osób, ale tak naprawdę nie wszystkie osoby, które były, które wzięły udział w którejś z aktywności, myślę, że znalazły się w tym sprawozdaniu, bo choćby taka akcja Niepodległa do hymnu, zapoczątkowana w dwa tysiące osiemnastym przez Biuro Niepodległa, w której zapraszamy do tego, żeby w samo południe jedenastego listopada spotkać się z rodziną, ze znajomymi, z bliskimi, czy po prostu na rynku swojego miasta z ludźmi sobie nieznanymi na co dzień i wspólnie zaśpiewać hymn.
Wspólny śpiew ma taką magiczną, pierwotną moc jednoczenia i, i wzmacniania tych więzi. No i właśnie my prowadziliśmy, zbieraliśmy zgłoszenia miejsc, w których się śpiewa ten hymn i na naszej mapie interaktywnej było tych miejsc co roku około tysiąca, oczywiście no z przerwą tą pandemiczną, kiedy nie można było się gromadzić tłumnie. I to mamy tą statystykę tysiąc miejsc, ale były to duże zgromadzenia, a były to też właśnie takie rodzinne czy, czy sąsiedzkie zgromadzenia po kilkanaście, kilkadziesiąt osób, ale którym zależało na tym, by się na tej mapie znaleźć.
Mhm.
To też jest charakterystyczne, że wiele inicjatyw wcale nie oczekiwało dofinansowania czy, czy jakiejś bardzo materialnej pomocy, ale wnioskowało jedynie o zgodę na wykorzystanie logo Niepodległa, logo typu obchodów, którym jest słowo Niepodległa pisane odręcznie przez marszałka Piłsudskiego.
Mhm. Mhm. Mhm.
Takich podmiotów było osiem tysięcy w ciągu tych kilku lat, które zawnioskowały o zgodę, otrzymały ją i swoje przedsięwzięcia właśnie sygnowały tym znakiem tylko po to, aż po to, żeby wpisać swoje, swój pomysł, swoją inicjatywę w ogólnopolskie obchody setnej rocznicy odzyskania niepodległości. To, to jest też opis skali potrzeby takiego współuczestniczenia w tym i bycia zauważonym, i bycia częścią tej wspólnoty, którą tworzymy.
I bycia zauważonym, prawda? Mhm. Mhm. To logo z nami zostaje na kolejne lata. Zmienia się nazwa instytucji, już nie Biuro Programu Niepodległa, a Biuro Niepodległa jako instytucja kultury. Jakie wnioski, jakie projekty będą mile widziane? Może to być wskazówka dla podmiotów, które, dla instytucji, które potencjalnie będą się zgłaszać do Was w przyszłości.
Tak jak do tej pory będziemy stawiać przede wszystkim na projekty włączające w takiej, o takiej formie aktywizującej odbiorców, więc przede wszystkim to będą warsztaty, spotkania, debaty, gry miejskie, terenowe, ale również inne wydarzenia kulturalne, jak koncerty czy wystawy. Często są to przedsięwzięcia o małej skali, lokalne i takie, można powiedzieć, półamatorskie, właśnie angażujące po stronie wykonawców również obywateli. A wiadomo, że przy wspólnej pracy, próbach, przygotowywaniu wcześniejszym materiałów, scenografii, to te, te, te więzi się zacieśniają, coraz więcej rzeczy o swojej historii, czy tej wielkiej historii naszej polskiej, czy właśnie tych małych historiach rodzinnych czy lokalnych odkrywamy. Więc takie właśnie projekty będą szczególnie mile widziane w ramach programów dotacyjnych, którymi Niepodległa nadal będzie dystrybuować środki publiczne do samorządowych instytucji kultury i do organizacji pozarządowych. Jeśli chodzi o obszar tematyczny, to celem głównym Biura Niepodległa po zmianie statutu jest cel programu wieloletniego, bo ten cel wzmacniania wspólnoty obywatelskiej Polaków wokół wartości, wokół symboli państwowych, wartości wspólnych dla nas, jest wyzwaniem aktualnym pomimo zakończenia tych obchodów.
No właśnie, zmieniające się troszeczkę warunki społeczne, polityczne na przestrzeni tych ostatnich sześciu lat, ten cel może nawet uaktualniają, zmieniają w jakiś sposób ten podstawowy cel z dwa tysiące siedemnastego roku. Jakie ma znaczenie dla nas teraz?
Ja myślę, że program wieloletni Niepodległa został opracowany na podstawie dogłębnych badań socjologicznych jeszcze w dwa tysiące szesnastym roku przeprowadzonych przez Narodowe Centrum Kultury. Jednym z wyników tych badań było określenie wartości, które są fundamentalne dla naszej polskiej tożsamości i są to wolność, solidarność, godność i poszanowanie praw człowieka. I ten okres świętowania setnej rocznicy odzyskania niepodległości w ostatnich sześciu latach, no, obfitujący w różne zewnętrzne <laughs> zdarzenia, okazał, które okazały się taką weryfikacją, czy te wartości faktycznie są żywe, czy to są tylko puste hasła. Myślę, że dzisiaj wszyscy możemy, patrząc nie tak daleko wstecz, na zaangażowanie polskiego społeczeństwa, czy w czasie pandemii koronawirusa, czy w ostatnim roku w świetle i wojny na Ukrainie, i też napływu uchodźców wojennych do Polski, to wszyscy możemy zgodnie, myślę, powiedzieć, że ta weryfikacja wypadła pomyślnie.
Mhm. Mhm.
Także,
A liczycie na troszeczkę większy, może jeszcze większy odzew instytucjonalny, nie tylko tych instytucji państwowych, ale być może właśnie z sektora prywatnego?
ale odzew na
Na, pro, na program Niepodległa, czy właśnie chcielibyście, żeby włączyć ten program, ten sektor prywatny do realizacji zadań Niepodległej?
wiele, w czasie tych obchodów wiele inicjatyw było podnoszonych również przez przedsiębiorców prywatnych. Wprawdzie my, udzielając dofinansowania, zawsze kierowaliśmy się tą zasadą, że żeby na tych obchodach nie, nie firmy prywatne no nie zarobiły, tak? W tym sensie, że wydarzenia, które były dotowane, zawsze były bez, dostępne bezpłatnie dla każdego. To był taki warunek, można powiedzieć, formalny przystąpienia do, do współpracy. Ale mimo to wiele firm, czy w ramach, duże firmy w ramach swoich działów odpowiedzialności społecznej, a mniejsze firmy to, no właśnie, mniejsze firmy to zawsze są ludzie przedsiębiorczy, którzy, którzy mają pełno energii, pełno pomysłów i oni bardzo często poza tą działalnością zarobkową również poświęcają się jakimś pasjom czy, czy po prostu pracy społecznej. No, chociażby zeszłoroczny Piknik Niepodległości w Łodzi, który odbywał się, odbywa się już od dziesięciu lat z inicjatywy prywatnego przedsiębiorcy, ale z roku na rok on coraz więcej instytucji publicznych, organizacji pozarządowych, stowarzyszeń, fundacji, pasjonatów angażuje i na, i na rynku manufaktury w Łodzi już jedenasty chyba raz miał miejsce ten piknik, który Biuro Niepodległa również było w tym roku zaangażowane. Także takich inicjatyw jest wiele i, i zachęcam do tego, by, by również podmioty prywatne włączały się w tę pracę dla wspólnoty polskiej.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.